Generalnie forsowny program finansowania zbrojeń państwa niemieckiego, który może skutkować tym, że właśnie za 7-10 lat będziemy mieli na zachód od naszych granic bezpośrednio na przykład 400-500 tysięcy uzbrojonych po zęby żołnierzy niemieckich, z których spora część na przykład będzie szła do boju, krzycząc Allahu Akbar. Wykład pana profesora Andrzeja Nowaka, który miał miejsce w Bundestagu, był ze wszech miar, tak się wydaje, dla wielu obserwatorów i słuchaczy w Niemczech odkrywczy, ponieważ pan profesor Nowak przypomniał, albo właściwie poinformował wielu odbiorców w Niemczech, że no właśnie ten, jak on to nazwał, lapsus językowy, który ciągle zdarza się niemieckim politykom, mówiącym, że Rosja to jest największy, najważniejszy sąsiad Niemiec, no jest wyrazem tego właśnie pomijania. To jest bardzo celne określenie i zdiagnozowanie obecnego stanu też, można powiedzieć, umysłów elit niemieckich, które patrzą na to, co się dzieje w Europie Środkowej i Wschodniej, w ogóle pomijając, jak to oni mówią, te małe narody w Europie Środkowej, czyli między innymi też Polskę. Zresztą to tkwi w logice Ostpolitik niemieckiej od czasu Willy'ego Brandta, który, można powiedzieć, i Willy Brandt, i Helmut Schmidt, i Helmut Kohl, i potem Schröder i Merkel. Oni wychodzili z założenia, że najistotniejsze z punktu widzenia Niemiec, a przekładali to w ogóle na relacje w całej Europie, jest to, żeby Niemcy mieli jak najdłużej, jak najlepsze relacje z każdorazowym partnerem czy lokatorem w Kremlu. I obojętnie, czy to będzie towarzysz Breżniew, czy to będzie Jelcyn, czy to będzie Putin, czy ktokolwiek inny. I dlatego profesor Nowak bardzo celnie zauważył właśnie tą obojętność, czy też to pomijanie Polski w tych różnych rachubach politycznych, które pod szyldem pokoju i bezpieczeństwa są snute w Berlinie w kontekście relacji niemiecko-rosyjskich, ale też zwrócił uwagę na te długie korzenie tego, co dzisiaj obserwujemy, chociażby zjawisko antypolonizmu w Republice Weimarskiej. Niedługo ukaże się moja książka właśnie o tym zjawisku w latach 1918-33. Demokratyczna Republikańska Rzesza Niemiecka, mając tak bardzo podzieloną scenę polityczną, w jednym się główne siły polityczne w Niemczech od 18 roku zgadzały, że czymś niedopuszczalnym, czymś, co też godzi w honor Niemiec, jest powstanie niepodległego państwa polskiego. I tutaj tą tezę obsługiwały różne narracje propagandowe o tak zwanym polskim imperializmie, o tak zwanym polskim fanatyzmie, o tak zwanej polskiej niewdzięczności. Bo przecież Niemcy, i to sporo Niemców wtedy wierzyło w to, To Niemcy dały Polsce niepodległość, bo tak interpretowali akt 5 listopada 1916 roku, więc tutaj mamy długą historię tych antypolskich stereotypów, które oczywiście, gdyby sięgać jeszcze głębiej, to sięgają czasów oczywiście oświecenia takich postaci jak król Prus Fryderyk II, przywołany zresztą przez profesora Andrzeja Nowaka w tym wykładzie. Więc z pewnością ten wykład był takim zaznaczeniem chociażby też z przyczyn czasowych głównych tych linii antypolskiej propagandy i antypolskiej polityki Niemiec w XIX, XX i XXI wieku, które zarysował profesor Andrzej Nowak. To jest zagadnienie, które oczywiście wymaga na takie kompleksowe, syntetyczne zbadanie, ponieważ tutaj mamy różne inspiracje, można powiedzieć, które były widoczne w niemieckiej i widoczne są ciągle w niemieckiej kulturze politycznej. Od na przykład też poruszany przez profesora Andrzeja Nowaka taki topos, czyli takie ujęcie Polaków jako dzieci, jako niesfornych dzieci, które trzeba przystosować, ale to spotyka się już u Immanuela Kanta, u innych nacjonalistycznych pisarzy politycznych niemieckich w XIX wieku. Generał gubernator warszawski w czasie I wojny światowej, generał Hans von Beseler, też używał takiego określenia odnośnie Polaków, że to są właśnie takie duże dzieci, że ten patriotyzm polski jest taki niedojrzały, taki dziecięcy, taki dający się porywać emocjom. No a całkiem niedawno jedna z eurodeputowanych Partii Zielonych mówiła, że przecież niektóre narody, całe narody trzeba przegłodzić, tak jak Polaków i Węgrów, żeby co? Żeby nauczyli się wartości europejskich. A więc tak, można powiedzieć więcej takich wykładów. Zasadnicze pytanie, które należy postawić w trzeciej dekadzie XXI wieku, pytanie, które też trzeba postawić polskim elitom politycznym, czy mają na tyle wyobraźni geopolitycznej, żeby, jak mówił prymas Wyszyński, przystawić lornetkę do swoich oczu i popatrzeć parę kroków naprzód. Poza to kłębowisko walk partyjnych, tak zwanych rozliczeń, budowania tak zwanej demokracji walczącej i tak zwanego umacniania praworządności. Czy mają na tyle wyobraźni geopolitycznej, żeby na przykład zdać sobie sprawę, że może za 5, 7, 10 lat Polska będzie oto w takim otoczeniu, że na wschodzie będzie Ukraina mająca już dzisiaj 800-tysięczną armię, wyćwiczoną w bojach, uzbrojoną po zęby w najnowsze technologie produkcji zachodniej również, ale rozwijające również swoją technologię, na przykład dronową, co boleśnie odczuwa aktualnie Rosja i konsumenci benzyny w Federacji Rosyjskiej.
Będzie oczywiście sąsiadować z nami Rosja, czytaj obwód królewiecki. To jest jedna wielka baza wojskowa najeżona Iskanderami i Bóg wie jeszcze jakimi rakietami, nie wiadomo z jakimi nośnikami. A od zachodu możemy mieć uzbrojone po zęby Niemcy. No bo słyszymy ciągle oczywiście, to jest na razie na etapie planowania, na razie na etapie dyskusji o tak zwanym uzbrajaniu, czy też to się w polityce niemieckiej pakcie dla bezpieczeństwa. No w każdym bądź razie chodzi o dozbrojenie Bundeswehry, generalnie forsowny program finansowania zbrojeń państwa niemieckiego, który może skutkować tym, że właśnie za 7-10 lat będziemy mieli na zachód od naszych granic bezpośrednio na przykład 400-500 tysięcy uzbrojonych po zęby żołnierzy niemieckich, z których spora część na przykład będzie szła do boju krzycząc Allahu Akbar. To może tak być. To nie jest bynajmniej scenariusz jakiś zupełnie nierealistyczny, a wydaje się w różnych opcjach, na przykład gier sztabowych, powinny to być poważnie rozpatrywane. No oczywiście można powiedzieć, powołując się na takich analityków jak Walter Münchau, autor bestsellerowej książki Kaput o strukturalnym kryzysie gospodarki niemieckiej, to był długoletni korespondent Financial Times w Niemczech, więc zna się na rzeczy, że Niemcy mają o wiele gorsze problemy natury kryzysowej niż zajmować się dozbrajaniem i uzbrajaniem po zęby, żeby na przykład w pewnym momencie upomnieć się o chociażby gwałcone rzekomo prawa mniejszości niemieckiej na Śląsku Opolskim. Ale przypomnijmy sobie, że na początku lat 30. XX wieku Niemcy też targane były różnymi kryzysami. To był kraj przemocy, gdzie przemoc lała się krwią na ulicach większych niemieckich miast. Gangi w brunatnych koszulach i gangi w czerwonych koszulach walczyły o ulicę, a wiadomo, jak gangi walczą o ulicę, no to krew się leje. Z drugiej strony wielki kryzys ekonomiczny, który boleśnie dotknął gospodarkę niemiecką, nastawioną już wtedy też na eksport, a wiadomo, zaczęło się wszystko w Stanach Zjednoczonych krachem na giełdzie nowojorskiej w 1929 roku. No i ktoś by pomyślał, no nie, no w tej sytuacji, kiedy Niemcy przeżywają taki kryzys wieloraki, myślenie o tym, że Niemcy będą w niedalekiej przyszłości uzbrojone po zęby, to jest jakaś fantazja i jakieś teorie spiskowe nieuleczalnych germanofobów, a jednak od 1935 roku rząd niemiecki, wtedy już zdominowany przez NSDAP, Narodowych Socjalistów, wdrożył kompleksowy, intensywny program zbrojeń, który, jak wiemy, po 4 latach no, finałem tych zbrojeń będzie agresja Rzeszy Niemieckiej wespół ze Związkiem Sowieckim na Polskę. A więc wszystkie scenariusze powinny być na stole i wypada mieć tylko nadzieję, Wiem, że nadzieja jest cnotą trudną, zwłaszcza jak się patrzy na obecną polską klasę polityczną, więc wypada mieć nadzieję, że ktoś tam przewiduje parę kroków do przodu i rozważa na poważnie taki scenariusz, że na wschód od rzeki San będziemy mieli 800 tysięcy uzbrojonej armii ukraińskiej, zaprawionej w walkach, a być może mającej nawet smak zwycięstwa w ustach, kto wie, a z drugiej strony nową, uzbrojoną po zęby w najnowsze technologie armię niemiecką. A więc no, można powiedzieć, tym bardziej istotne jest to, żeby odkładając wszystkie partyjne przepychanki, zadbać przede wszystkim o nasze własne bezpieczeństwo, nasze własne zbrojenia, o to, żeby nie obrażać polskiego munduru i nie traktować przywiązanie do polskiego munduru jako rzecz koniunkturalną. Obrażamy, kiedy jesteśmy w opozycji, a hołubimy, kiedy jesteśmy u władzy. Z takim zachowaniem trzeba raz na zawsze skończyć, a jeżeli pewne środowiska polityczne tego same nie zrozumieją, państwo polskie powinno z całą surowością, dbając o bezpieczeństwo nas wszystkich, nie takiej czy innej partii, ale Rzeczypospolitej, wyciągać konsekwencje i postępując zgodnie z prawem, gdzie bezpieczeństwo państwa jest dobrem najwyższym w kontekście tych zagrożeń geopolitycznych, pozbywać się takich zagrożeń. Każdy sposób na wzmocnienie polskiego bezpieczeństwa jest dobry. Oczywiście w tych relacjach polsko-niemieckich, czy też w relacjach Niemcy-Europa Środkowa jest czynnik pod tytułem imperialne interesy Stanów Zjednoczonych, czy jak to woli, globalne interesy Stanów Zjednoczonych. Wiemy, i to jest ta zasadnicza różnica w porównaniu z sytuacją Niemiec w latach 30. XX wieku, a w trzeciej dekadzie XXI wieku, że w Niemczech stacjonują silne kontyngenty wojsk amerykańskich i obecność wojskowa i w związku z tym polityczna Stanów Zjednoczonych w Europie, tu na kontynencie, nie tylko na Wyspach Brytyjskich, jest istotnym czynnikiem. Oczywiście w naszym interesie jest po pierwsze, aby ta obecność ciągle była i najlepiej się wzmacniała. No a najlepiej by było oczywiście, gdyby administracja waszyngtońska podjęła decyzję o stałym przesunięciu części kontyngentów albo założeniu całkiem nowej bazy wojsk amerykańskich w Polsce. Ale oczywiście pamiętajmy, że to jest dodatek, tak? Musimy zawsze mieć na uwadze, co jest zasadniczą rzeczą, a co jest dodatkiem. Można powiedzieć, każde wsparcie sojusznicze jest ważne. Czy to gdy chodzi o siły powietrzne, czy gdy chodzi o armię lądową, ale to jest tylko powinien być rozpatrywane to jako dodatek do naszego własnego wysiłku militarnego. I teraz dochodzimy do zasadniczego problemu.
Mianowicie jesteśmy w zapaści demograficznej. I nie będzie ludzi, to nie będzie żołnierzy, nie będzie konsumentów, nie będzie producentów, nie będzie kandydatów do seminariów, nie będzie księży. Krótko mówiąc, będziemy się kurczyć, będziemy zanikać jako naród. I te straty, jeżeli te prognozy demograficzne, które dzisiaj słyszymy i czytamy, jeżeli ten trend zapaści demograficznej się utrzyma, są zatrważające, bo my stracimy o wiele więcej ludzi niż Ukraina na przykład obecnie traci w czasie tej krwawej wojny z Rosją. To jest istota rzeczy. A każdy oczywiście, kto zajmuje się na poważnie demografią, wie, że problemy demograficzne rozwiązuje się nie od pasa w dół, tylko od pasa w górę. Co masz w sercu i w umyśle, to potem przekłada się na twoje decyzje, gdy chodzi na przykład o zakładanie rodziny. Przekłada się na to, jak ta rodzina jest trwała. Bo przecież to nieprzypadkowo mamy skorelowane dwa procesy obecnie w Polsce, w trzeciej dekadzie XXI wieku. Zapaść demograficzna i plagę rozwodów. A na to nakłada się jeszcze antyrodzinna, więc antypolska polityka obecnie rządzących, która na różne sposoby uderza, ośmieszając, wyszydzając, finansowo uderzając w polskie rodziny. Więc jeżeli my nie zwalczymy, nie powstrzymamy tego zaniku narodu polskiego, bo tak to trzeba określić, jesteśmy w zaniku, to wszystkie te dywagacje są funta kłaków warte. To, że w mediach, które funkcjonują w Polsce, ale często z obcym kapitałem, często gęsto z niemieckim, tak jak na przykład portal Onet, pojawiają się publikacje w taki czy inny sposób zniechęcające młodych ludzi do zawierania małżeństw, oczywiście można tłumaczyć nawiązaniem do antynatalistycznej polityki państwa niemieckiego prowadzonej na okupowanych ziemiach polskich po 1939 roku. Te memoriały, które mówiły o konieczności wspierania aborcji wśród Polek, o tym, że trzeba promować homoseksualizm, że trzeba zachęcać młode Polki taką propagandą, że przecież małżeństwo to jest uderzenie w wasze kariery, że to jest taka kontynuacja tamtych lat. To jest oczywiście ryzykowne stwierdzenie, ja bym tak daleko nie poszedł. Ale wydaje się, że na przykład często jest tak, że autorzy tych publikacji jak gdyby traktują jako zasadę ogólną własny tryb życia. Czy teraz, jak to się mówi, własny styl życia. No bo nie jest tajemnicą, że w środowisku dziennikarskim, no można powiedzieć, nazwijmy to wstrzemięźliwość czy asceza w różnych wymiarach nie jest popularną cnotą. Więc trudno też oczekiwać, żeby akurat z tego środowiska były wezwania do tego, żeby no właśnie podjąć trud, no bo to jest trudno oczywiście, życia z człowiekiem, no właśnie, przez dziesiątki lat i budować razem przyszłość. To jest oczywiście bardzo trudne. No i wiele z tych osób, którym się nie udało na tej drodze, no jak gdyby też to jest taki naturalny mechanizm psychologiczny, z jednej strony wypieranie tej porażki życiowej, a z drugiej strony jakby przerzucanie czy próba zachęty innych do tego, żeby podzielić się tą porażką. No to jest niestety oczywiście no, bardzo szkodliwy, bardzo szkodliwy proces i zjawisko. No a z drugiej strony no jednak też państwo polskie pośrednio wspiera tego typu zachowania, tego typu poglądy. Przypomnijmy sobie, jakie projekty dostały dofinansowanie z KPO. Kluby swingersów albo tego typu inicjatywy. Czemu to służy? Służy to powstrzymaniu procesu zaniku narodu, powstrzymaniu rozpadu rodziny? Z pewnością nie.